Sobota 9 września była ważną datą dla mieszkańców Nowej Wsi. To w tym dniu uroczyście obchodzono 110. rocznicę powołania Ochotniczej Straży Pożarnej w tej miejscowości. Jubileusz połączony był z przekazaniem jednostce przez władze gminne nowego wozu ratowniczo-gaśniczego. Uroczystości rozpoczęły się od mszy świętej w kościele parafialnym w Świerżach Górnych w intencji druhów i ich rodzin. Odprawiona ona została przez proboszcza księdza Andrzeja Mizaka. W kazaniu nawiązał on do trudnej i odpowiedzialnej służby druhów ochotników.
Wasza praca jest trudna i niebezpieczna. Wymaga hartu ducha i wielkiej odwagi. Jesteście wierni przykazaniu miłości i chrześcijańskiej tradycji. Pamiętajcie, że ratując człowieka i ludzkie mienie z narażeniem życia, macie swój udział w tej gotowości oddawania życia za braci, dzięki której Chrystus dokonał naszego odkupienia. Wyrażamy wdzięczność za wszelkie dobro, jakie dokonało się na przestrzeni tych 110 lat istnienia i działania OSP w Nowej Wsi.
W mszy licznie uczestniczyli zaproszeni goście, w tym władze samorządowe, gminne na czele z burmistrzem Piotrem Kozłowskim i przewodniczącym Rady Miejskiej Rafałem Suchermanem oraz powiatowe na czele ze starostą Krzysztofem Wolskim. Były też poczty sztandarowe oraz licznie przybyli druhowie i mieszkańcy. Muzyczną oprawę mszy zapewniła orkiestra dęta OSP pod batutą kapelmistrza Zygmunta Juśkiewicza. Dalsza część uroczystości miała miejsce przy rozbudowanej niedawno strażnicy Ochotniczej Straży Pożarnej w Nowej Wsi i rozpoczęła się od złożenia meldunku przez dowódcę uroczystości Mateusza Zielonego starszemu brygadierowi Rafałowi Zimochockiemu, zastępcy mazowieckiego komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej. Po czym przy dźwiękach Mazurka Dąbrowskiego granego przez orkiestrę dętą OSP biało-czerwona flaga została wciągnięta na maszt.
Dzisiejszy apel z okazji 110-lecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Nowej Wsi nie byłby możliwy bez pracy wielu pokoleń strażaków i mieszkańców Nowej Wsi, którzy współdziałali na rzecz rozwoju jednostki OSP, miejscowości oraz regionu. Z całych sił staramy się podtrzymać tradycje naszych poprzedników, którzy dzielnie w trudnych okresach historii działali.
Dziś my, spadkobiercy tej dla nas bardzo ważnej spuścizny, staramy się nie zawieść pokładanych w nas nadziei dla dobra Ochotniczej Straży Pożarnej w Nowej Wsi i całej lokalnej społeczności. Angażujemy z całych sił swoje najlepsze cechy, umiejętności i zdolności, co jak widzimy w tym miejscu przekłada się na zrozumienie i gotowość do wsparcia naszych zamierzeń przez władze samorządowe, parlamentarne, liczne instytucje, naszych przyjaciół i sympatyków.
Jubileusz był doskonałą okazją do uhonorowania osób związanych z OSP Nowa Wieś oraz tych wspierających działalność druhów. Odznaką Świętego Floriana za zasługi dla społeczności lokalnej przyznaną przez ministra spraw wewnętrznych i administracji odznaczony został druh Mieczysław Jelonkiewicz. Marek Pyrka odebrał z kolei medal honorowy imienia Bolesława Chomicza w uznaniu szczególnych zasług dla rozwoju i umacniania Związku OSP RP przyznany przez Zarząd Główny Związku Ochotniczych Straży Pożarnych. Złotym medalem za zasługi dla pożarnictwa odznaczeni zostali druhowie Mirosław Boryczka i Piotr Krześniak, srebrnym Dariusz Konrad, Tomasz Kwaśnik, Krzysztof Luśtyk, Magdalena Kowalska i Konrad Kwaśnik, brązowym medalem Marcin Łapacz, Tomasz Kozdryk, Artur Kędzierski i Kamil Pałczyński. Odznaki Strażak Wzorowy otrzymali druh Jakub Toporek oraz druhny Karolina Jabłońska, Dominika Pyrka, Katarzyna Widła-Gluśtyk. Zostały też wręczone Złote Krzyże Związku Ochotniczych Straży Pożarnych jako wyraz uznania za działalność na rzecz społeczeństwa i Związku OSP. Otrzymali je burmistrz Piotr Kozłowski, jego zastępca do spraw społecznych Dorota Stępień oraz druhowie Zygmunt Juśkiewicz, Wiesław Krześniak i Mieczysław Jelonkiewicz. 7 strażakom wręczono też odznakę za wysługę lat. Były to osoby, które z OSP związane były przez 30, 20 i 10 lat.
Mamy 110. rocznicę. Myślę, że warto podziękować druhom seniorom, którzy budowali tę jednostkę na przestrzeni lat, którzy swój dorobek przekazali następcom. Dziękuję też rodzinom strażackim, ich bliskich. Dzięki wam oni mogą ze spokojną głową jechać do akcji, bo wiedzą, że w ich domu nie dzieje się nic złego. Dziękuję wam również, moi drodzy, za to. Gratuluję też wszystkim odznaczonym, wyróżnionym. Z pewnością zasłużyliście na to swoją wieloletnią służbą.
Podczas jubileuszu miało też miejsce symboliczne przekazanie nowego samochodu ratowniczo-gaśniczego dla jednostki z Nowej Wsi. To kolejna po modernizacji strażnicy duża inwestycja w tę jednostkę. Wartość nowego wozu to prawie 1 200 000 złotych. Zakup samochodu był możliwy dzięki zaangażowaniu burmistrza oraz Rady Miejskiej. Gmina przeznaczyła na ten cel ponad 630 tysięcy. Pozostałe środki pochodziły z Wojewódzkiego i Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej oraz ze środków samorządu województwa mazowieckiego. Dotychczas użytkowany przez druhów z Nowej Wsi samochód został z kolei przekazany do OSP w Cecylówce Brzuskiej.
Kiedy obejmowałem ten urząd 5 lat temu, obiecałem, że będę starał się mocno inwestować w nasze jednostki, tak żeby co roku do jednostki na terenie naszej gminy trafiał nowy samochód. Zarówno do OSP, ale także i do Państwowej Straży, bo ją też chcemy i wspieramy.
I teraz z tej perspektywy 5 lat mogę powiedzieć, że wspólnie nam się to udało. Udało się zainwestować ogromne środki w jednostki OSP na terenie naszej gminy. Wasza jednostka, OSP w Nowej Wsi, jest tego najlepszym przykładem. W tej kadencji przeznaczyliśmy na waszą jednostkę, na inwestycje w waszej jednostce prawie 2,5 miliona. Dla porównania w poprzedniej kadencji było to mniej więcej 10 razy mniej.
Podczas jubileuszu 68 osób otrzymało także okolicznościowe medale z okazji 110. rocznicy istnienia OSP w Nowej Wsi. Byli to przedstawiciele władz samorządowych, parlamentarzyści ziemi radomskiej, władze Państwowej Straży Pożarnej oraz przedstawiciele władz Związku Ochotniczych Straży Pożarnych, radni Rady Miejskiej, dyrektorzy i pracownicy Urzędu Miejskiego i kierownicy jednostek organizacyjnych gminy współpracujący z druhami, a także przedstawiciele partnerów wydarzenia z Enea Wytwarzanie, Lasów Państwowych, Koła Gospodyń Wiejskich Babeczki z Pieprzem i Solą, proboszcza, sołtysów, przedstawicieli poszczególnych zarządów OSP Ziemi Kozienickiej oraz sponsorów wspierających druhów.
Tutaj, na terenie gminy Kozienice, wypracowaliśmy sobie między samorządem a OSP dobry model współpracy, model partnerski. Wzajemnie się szanujemy i wzajemnie sobie ufamy. Mamy też wspólny cel – bezpieczeństwo naszych mieszkańców. Wiem, że samorząd może zawsze na was liczyć, a wy wiecie, że zawsze możecie liczyć na samorząd gminy Kozienice.
Burmistrz podziękował też wszystkim osobom i instytucjom, które na co dzień wspierają druhów. Głosy zabrali też parlamentarzyści ziemi radomskiej, senator Stanisław Karczewski i poseł Radosław Fogiel, a także starosta Krzysztof Wolski, druh honorowy OSP w Nowej Wsi Roman Wysocki, przedstawiciele sołtysa i koła gospodyń wiejskich Babeczki z Pieprzem i Solą, Beata Luśtyk, Justyna Kowalska i Zofia Ptak, a także partnerzy wydarzenia, przedstawiciele firm Epson i PC-Com 3000, Magdalena Ośka i Piotr Mizak. Wpłynął także list od marszałka Adama Struzika oraz od przedstawicieli Zarządu Głównego OSP Zbigniewa Gołąbka i wojewódzkiego Antoniego Jana Tarczyńskiego. Za wszystkie przekazane życzenia i gratulacje podziękował wiceprezes Zarządu Oddziału Powiatowego OSP, a zarazem sekretarz OSP w Nowej Wsi druh Mieczysław Jelonkiewicz. Uroczystości zakończyły się złożeniem oficjalnego meldunku.